Zbliża się Wielkanoc. Warto wtedy zaskoczyć swoich gości bądź domowników czymś wyjątkowym. Moja propozycja to długo pieczona, bardzo delikatna łopatka jagnięca z rozmarynem i czosnkiem. Akcesoria kuchenne, które użyłem do tego przepisu, można zakupić w bergnershop.pl. No to zaczynam z moją pyszną jagnięcinką. Na łopatce wraz z kością robię ukośne nacięcia. Najlepiej w kratkę, wtedy przyprawy głębiej spenetrują mięso. Po czym posypuję dosyć obficie świeżo zmielonym pieprzem, a także grubą solą morską. Skrapiam wszystko oliwą z oliwek i porządnie nacieram. Mięso odstawiam, najlepiej na pół godzinki, żeby się trochę przegryzło, po czym na dno brytwanny wrzucam dużo ząbków czosnku, kilka gałązek rozmarynu, układam na nich mięso, a na nim również układam kilka gałązek rozmarynu, sporo ząbków czosnku. Jagnięcina lubi ostre klimaty, to też kroję papryczkę chili na plasterki, którymi obsypuję całe mięso. Całość, rzecz jasna, skrapiam jeszcze dosyć obficie oliwą z oliwek, rozgrzewam piekarnik do 220 stopni, wykrywam brytwankę i wstawiam do piekarnika. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej naszych przepisów, nic prostszego, wystarczy wejść na stronę www.kulinarnatv.pl. Ale wracam do tego przepisu. Po 10 minutach pieczenia zmniejszam temperaturę w piekarniku do 150-160 stopni. I piekę tak bardzo długo, 3 godziny. Po tym czasie odkrywam pokrywkę, na mięsie układam sporo kawałków masła i wkładam do piekarnika już bez pokrywki. Zwiększam temperaturę do 200 stopni i piekę jeszcze 20 minut. Następnie wyciągam z piekarnika, brytwankę ustawiam na palniku, ściągam z niej mięso i gałązki rozmarynu i podgrzewając wsypuję troszkę mąki i dokładnie mieszam. I dodam składniki, które uwielbia jagnięcina. Pierwszy z nich uwielbiam również ja, czerwone wytrawne wino. Dolewam i mieszam cały sos, a po chwili dodaję garstkę listków mięty. Sos doprawiam jeszcze świeżo zmieloną solą i świeżo zmielonym pieprzem. I wracam do mięsa. Jagnięcinka odpoczęła jakieś 10 minut, przekładam ją na deskę. Ręcznie usuwam kość, jagnięcina jest bardzo miękka i łatwo się to robi. Po czym całe pieczone mięsko kroję na grube plastry. Przekładam je na talerz, podaję z lekką sałatką i polewam gęstym winno-miętowym sosem. Bardzo dużo smaku dodadzą całe pieczone ząbki czosnku. Cieszę się ogromnie, że jagnięcina już jest coraz częściej dostępna w naszych sklepach. Dzięki temu można przygotowywać takie pyszności, które i Wy koniecznie powinniście zrobić w domu. A podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie www.kulinarnatv.pl. A jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, subskrybujcie nasz kanał YouTube.